Więc tak, pierwsze pytanie. Ile waży trzykilowa ryba?
Trzy kilo.
Gratuluję, odpowiedziała pani poprawnie na pierwsze pytanie.
Kilogramy.
Drugie pytanie. Co pije krowa?
Yy, wodę.
Gratuluję, wygrała pani unikalną wycieczkę dookoła parku. Hello? Bo skoczę, bo skoczę z mostu, kurwa. Buongiorno italiano, parlando in italiano?
Nie.
Mm, parlez-vous français?
Nie.
Hablas en español?
Nie.
You speak English?
Yes.
Okej, nie chwal się, dobra, to po polsku. Momencik, momencik, kurwa! Bo tu, przepraszam, bo tu kolega mnie, mnie uderzył.
Piwa nie sprzedajemy.
A to chujowo, proszę pani, a co, co sprzedajecie takie wysokoprocentowe? Aha, i co mi tam może pan dodać? Molto tomato?
Słucham?
Kurwa, pomidory nie uku. Dzień dobry, moje nazwisko Megabajt Krzysiek z firmy Nitro Company Telecommunication BlackBerry Android. No to ja mam problem z alkoholem.
Mm, a na czym on polega?
E, skończył się.
Co się skończyło?
Alkohol. Trzeba pomagać bliźniemu.
Ale w dobry.
No dobry, dobry, alkohol jest dobry. My kupujemy zawsze najlepszy.
No, każdy pije to, co, co mu smakuje, tak?
A co pani smakuje? Pewnie gorzka żołądkowa, bo widzę pani taka wypalona, na kacu się.
Ale niestety...
Mam drugie pytanko, bo tam też pisze, że pomagacie z problemami narkotyków.
Tak.
No to też mam z tym problem.
A na czym on polega?
Marycha mi nie rośnie. I jeszcze mam taki problem, bo y, pani już po raz y, piąty zwróciła się do mnie na per pani, podczas gdy jestem mężczyzną. Jeśli pani mi nie wierzy, to ja wyślę zdjęcia genitaliów i się skończy po prostu. Bo jestem po prostu zażenowanym brakiem kultury i edukacji po prostu tutaj. No to jak pani coś tam niewyraźnie, no to Rutinoscorbin polecam. Wie pani, to ja pierdolę taką pomoc. Ale proszę się tu nie, nie, nie ten, nie podnosić na mnie głosu, bo jestem osobą spokojną.
Przykro mi, musi pan, y, no nie wiem, w internecie poszukać.
Ale miałem, ale miałem, no ale proszę mi nie wchodzić w zdanie, no, no proszę kurwa jego mać, pani ma niepełne podstawowe, nie może mi pani pomóc, jeszcze pani stuka jak ja do kurwy nędzy mówię, no. Ja w tym momencie kończę rozmowę, do widzenia i proszę się pierdolić na tym urlopie. Usługę chciałbym zamówić.
Proszę pana, zgon nastąpił gdzie? W domu, w szpitalu?
W domu głową, głową babcia przywaliła w futrynę, bo wie pan, trochę się rusza jeszcze, ale to ja nie wiem, czy dobić, czy nie wiem.
Dzień dobry, bo ja proszę pani mam taki problem. Już, już się bardzo du dużo czasu się po prostu, się po prostu zbierałem, żeby zadzwonić na ten telefon. Bo wszyscy się ze mnie w szkole śmieją, bo, bo trochę niewyraźnie mówię. Nie wiem, czy, czy pani mi, mi może coś po, po prostu, po, po, po prostu mi, mi coś może poradzić. A proszę p, p, panie, bo się wszyscy ze, ze mnie śmieją os, ostatnio. K, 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 kolega mi p, p, powiedział, że, że mam głos jak hamujący pociąg. A u nas w szkole to, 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 to nic nie ma, na, na, nawet ciepłej w, w, wody i, i nie mam co pić do herbaty, bo, bo czasami sobie herbatę przyniosę w czajniczku. I dziewczyny, dziewczyny się do mnie nie odzywają, bo, bo, bo mówią, że, że jak się chciały pocałować z jedną, to, to, to ją poplułem. Proszę pani, proszę mnie nie, nie zbywać, bo, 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 bo mi się smutno zrobi.